Witam serdecznie. Nowy odcinek, no. Dzisiaj tym razem z Peace Duelsów PvP. Nie mam pomysłu co. A długo mnie nie było, więc się przydało coś wrzucić. No więc, no zacznijmy, no nie będę przedłużał. No. Niech mi się wylosuje coś. Nie wiem co. Start edycji, późniejszy etap. Okej. To gramy. Fu, co ja robię, co ja robię? No i Ez. Dobra, to pro poszło. Igrzyska losowe legendarki to jest fajny tryb. Dobra, miecz smoka kresu i pogromca burz. Dobra, refik. Fu, co on zrobił? Właśnie. Jak się nie odzywam, to po prostu jestem skupiony. Ale emocje trochę. A, jak mówiłem, że załatwię sobie MC Premium, no to tak mam MC Premium, tak? Fu, fu, fu. Dobra. Na luzie. Chodź, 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 chodź. Dobra, no spokojnie, o co się... O, fu! Guziki po... Proszę, proszę, jest! A już jak zobaczyłem, że perła rzuci, to już wiedziałem. Niby mam trochę więcej pingu, ale...
Fu. Jakbym ja się do niego tepnął, to wyglądało. Zapraszam. Chyba siłki nie wypił. No to tempek. Bardzo ładnie. No i GG chyba. A no to temu nie straciłem. Strasznie dobrze poszło. Uff, ale taki niby lekki stresik był. Nie powiem, że nie. Drewno jeden. A sobie tyle tutaj pogra. O, katana cienia, lodowy kostur, dobra. Jak lodowy kostur, to mamy wygraną. Czemu ten David rzuca potki, jak już się ma? A i dlaczego gramy Minestara Duelsy? To dlatego, bo on nie wyrabia. To dlatego, bo na klirze mnie wywala. Nie wiem dlaczego. Patrzyłem to i to nie wiem. Problemy albo to są z serwerem, albo ja mam jakieś. Albo no. Fu. To taki bot będzie strefował. Fu! Albo jaka ten się nie użyłem. Zapomniałem. Kolego. Fu, ja chodzić. Albo to w ogóle nie da się chodzić wtedy. Znaczy on ma to samo co ja. Tu nie ma co się stresować. Fu, ale wylew. No nie. Mam dwa staki czy jeden? Jeden. Ja bym mu w sumie domek zrobił. No to nawet nie głupi pomysł. Tylko żeby jakoś idealnie tak do łeba wpadł. Ale nie wyjdzie mi to chyba. Bo on chodzi jak taki bot. Fu! Jak chcę to zrobić, to nie mogę mieć katany. Dobra, widzę, że nie wyjdzie chyba. Debil! Pyk lodowy. Fu, łeb. I totem. Aj. W sumie lepiej totem trzymać w łapę. Może kiedy indziej wyjdzie. To jest kamień też jeden. Wtedy chyba kamień, znaczy drewno. Drewno 3 pokonałem chyba.
Fu, dobra. Ale teraz był wylew straszny. Ale git poszło. Zagrałem takie boty, Creeper. Niby nie rankingowe, ale zobaczyć, jak bardzo umiem na to grać. Dobra, on nie wie, jak się gra. Fu! Jaki volleyball. Pa, i teraz pyk. No, no nie zaspamienie. Już drugi raz dzisiaj to mam. Bo to jest trochę, bo to jest strasznie no skillowe. Dobra. No igrzyska, no. Z żadnym złotem, znaczy srebrem albo złotem nie będę grał. O, srebro nie jest trudne, ale też nie jest łatwe. 1202. No, cooked jestem. Drewno 2. Fu, zapomniałem refa zjeść. Zawsze tutaj na początku trzeba. No jest chyba cheaty typu. O ile się nie mylę, jest na odpale. No, on musi być na odpale. No, on musi być na odpale. Jeśli to nie jest odpale. No nie, dobra, więc się. Dobra, nie poddajemy się. Ale to jest odpał na 100%. No, co to są za hity? Dobra, nie, jak to nie było odpał, to nie wiem. Dobra, na razie dzisiaj na tyle, bo no nie mam, nie wiem, co mam nagrywać, no. Więc papa. Pa.